Możemy się zapytać, jaka jest istota uroczystości Bożego Narodzenia Jezusa Chrystusa w stajence betlejemskiej. Wystarczy popatrzeć na osoby, które uczestniczą w tym nadzwyczajnym wydarzeniu. Najpierw Chrystus, Syn Boży, który staje się człowiekiem, który przyjmuje ludzką naturę będąc sam bez jakiegokolwiek grzechu, o czym wyraźnie świadczy nam tradycja Ewangelii. Dalej w stajence betlejemskiej w noc narodzenia Maryja Dziewica staje się matką, matką Jezusa, a później pod krzyżem naszą matką. A więc jest to wraz z narodzeniem Chrystusa wydarzenie znaczące dla Maryi i dla nas samych, bo dzięki narodzeniu Chrystusa następnym krokiem będzie przekazanie nas wszystkich opiece Najświętszej Maryi Panny przez jej samego Syna. Maryja ponadto jako matka już Jezusa Chrystusa nadal zachowuje chwałę dziewictwa, o czym mówił anioł do niej w momencie zwiastowania. Tak więc Chrystus, wcielony Syn Boży, bez zmazy grzechu, bez żadnego grzechu, przyjąwszy ludzką naturę bez grzechu. Maryja, która staje się matką Jezusa, rodząc Go i zarazem staje się w dalszej perspektywie naszą matką, bez skazy pierworodnej poczęta. I wreszcie święty Józef, jak czytamy w Ewangelii świętego Mateusza, mąż sprawiedliwy, mąż pełen cnoty, pełen czystości, który w tradycji chrześcijańskiej stał się aż po dzień dzisiejszy patronem życia duchowego. Również on przebywa w grocie betlejemskiej. Kontemplujemy więc tą scenę, która nacechowana jest niewinnością, wolnością od grzechu, zarówno w przypadku samego Pana Jezusa, jak i w przypadku Najświętszej Maryi Panny oraz w przypadku świętego Józefa, jako tego, który jest mężem sprawiedliwym. Kontemplując to, prośmy dla siebie, dla naszych bliskich, dla świata, w którym żyjemy, cechę, którą możemy otrzymać tylko od Boga, niewinności serca i czystości sumienia. Najwspanialsze dary Boże.